Siema, jestem Czajnik, a dziś przeczytam wam bajkę Smolisty byczek. Żyli sobie dziadek i babka. Byli tak biedni, że nie mieli w swoim gospodarstwie ani kózki, ani nawet kurki. Pewnego razu staruszka poprosiła męża: Zrób mi byczka ze słomy i mocno wymaluj go smołą. Po co ci taki byczek? Dziwił się staruszek. Zrób, a zobaczysz po co. Zabrał się dziadek do pracy i zrobił byczka, jak się patrzy. Nazajutrz babka wyprowadziła byczka na łąkę, żeby poskubał trawkę, a sama wróciła do chaty. Wtem z lasu wyszedł na łąkę niedźwiedź. Zobaczył byczka, podszedł do niego i pyta: Ktoś ty? Jestem smolistym byczkiem. Skoro tak, daj mi smoły, abym zatkał skaleczony o ostry konar bok. Bierz, mówi byczek. Niedźwiedź cap go za grzbiet i przykleił się, nijak łapy oderwać nie może. A tymczasem staruszka wyjrzała przez okno i krzyczy do męża: Mężu, byczek złapał niedźwiedzia. Przybiegł staruszek, oderwał niedźwiedzia od byczka i zapędził zwierzęta do szopy. Następnego dnia babka znowu wyprowadziła byczka na łąkę, a sama poszła do chaty. W pewnym czasie wyskoczył z lasu wilk. Zobaczył byczka i pyta: Coś ty za jeden? Mów. Jestem smolistym byczkiem. Skoro jesteś smolisty, daj mi smoły, abym mógł zakleić zranioną w potrzasku łapę. Bierz, mówi byczek. Wilk chciał sobie wziąć smoły, ale przykleił się. A babka zobaczyła, że wilk ciągnie byczka do lasu i szybciutko wysłała męża na łąkę. Dziadek zapędził do szopy i wilka. Następnego dnia staruszka znowu wyprowadziła byczka na łąkę. Byczek spaceruje, trawkę skubie, wodą z kałuży popija. Nagle, nie wiadomo skąd podbiega lisica. Coś ty za jeden, zwierzu niespotkany? Pyta. Jestem smolistym byczkiem. Daj mi, byczku, trochę smoły do boku przyłożyć, by psy pęk sierści mi wyrwały. Bierz, mówi byczek. Lisica dotknęła byczka i przykleiła się. Babka zobaczyła, że byczek schwytał lisicę i posłała dziadka na łąkę. Ten lisicę zagnał do szopy. Minęła noc, a rankiem tak samo jak niedźwiedź, wilk i lisica, do byczka przykleił się zajączek. Staruszek zamknął zajączka wraz z innymi zwierzętami w szopie, po czym zabrał się do ostrzenia noża. Niedźwiedź go pyta: Dziadku, po co ostrzysz nóż? Chcę zdjąć z ciebie futro, żeby kożuchy uszyć i zimą nie marznąć. Ach, oszczędź mnie, dziadku, prosi niedźwiedź, wypuść mnie na wolność, to ci miodku lipowego przyniosę. Staruszek wypuścił niedźwiedzia. Dalej nóż ostrzy i mówi do wilka: Zdejmę z ciebie futro i uszyję z niego czapki.
Ach, wypuść mnie, dziadku. Przygonię ci owce. Wypuścił staruszek wilka, a sam dalej ostrzy nóż i mówi: Ech, piękne masz futerko, lisico. Będzie w sam raz na kołnierz. Nie zabijaj mnie, dziadku. Za to ci gęsi i kurki przyprowadzę. Dziadek wypuścił lisicę, nadal nóż ostrzy i mówi: Zajączku, masz futerko mięciutkie, cieplutkie. Będzie w sam raz na rękawiczki. Oszczędź mnie, dziadku. Przyniosę babce kolczyki, korale i koronki najróżniejsze. Wypuść mnie na wolność. Zlituj się. Puścił więc staruszek i zajączka. Minęła noc. Wczesnym rankiem ktoś puka do chatki dziadka i babki. Wyszedł staruszek, patrzy, a to niedźwiedź. Cały ul miodu przyniósł. Wilk całe stado owiec przygonił, lisica kury i gęsi przyprowadziła. Zajączek przydźwignął całą skrzynię korali, kolczyków i koronek. Dziadek i babka podziękowali zwierzętom za hojne dary. Od tej pory żyli razem ze smolistym byczkiem w dostatku i radości.